Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym. Miej styl supermodny, supermodny, masz styl supermodny.
Cześć, witam Was serdecznie w drugim filmie Radzka Kosmetycznie, kosmetyki do makijażu, czyli kolorówka. No i jak mówiłam w poprzednim filmie, oczywiście obiecywałam, że będę aktualizować te filmy raz na dwa trzy miesiące, no ale trochę się nie udało. No ale po pół roku postanowiłam pokazać Wam w tej chwili wszystkie kosmetyki, którymi się maluję, czyli od początku do końca, czym się maluję w tej chwili. Będzie tutaj kilka powtórzeń sprzed pół roku, dlatego że kilka kosmetyków o bardzo dobrej jakości cały czas używam, bo po prostu są świetne, no i się tak szybko nie zużywają. No ale przez te pół roku wiele kosmetyków swoim takim naturalnym biegiem czasu no, zużyłam i mam różne nowości. W międzyczasie również testowałam kosmetyki jako ambasadorka stylu dla portalu styl kropka p l, no i kilka kosmetyków Oriflame mi tutaj przybyło do mojej kosmetyczki i zamieniło mi inne kosmetyki, które mi się po prostu skończyły. Zacznę od podkładów, dlatego że zacznę od kremu B B doktor Irena Eris Vitaceris. Jak mówiłam w poprzednim filmie aktualizacji mojej pielęgnacji, Zajączek przyniósł mi całą paczkę kosmetyków właśnie Vitaceris, no i przyniósł mi między innymi również krem B B. No i ten krem to jest Light Beige, no a niestety jedynka, jest to najjaśniejszy odcień możliwy, tak mi Zajączek przyznał, natomiast jest on dla mnie w tej chwili za ciemny, ale ponieważ jest on dosyć jasny, to myślę, że jak się za miesiąc, za dwa trochę opalę, no to na lato będzie idealny. Także tutaj jeszcze trochę z używaniem jego czekam, ale od razu mówię, że na pewno będę go w lato na twarz nakładać. Teraz jeżeli chodzi o podkład, to mieszam w tej chwili dwa podkłady. Jeden to jest Pharmaceris, delikatny fluid intensywnie kryjący o długotrwałym efekcie, a drugi to jest Giordani Gold numer jeden Adaptive Foundation Porcelana. O tej porcelanie mówiłam już pół roku temu, bo to jest świetny podkład i ja w tym roku, jak testowałam właśnie kosmetyki Oriflame'u, to od razu go sobie z zapasem zamówiłam, bo wiedziałam, że tą, tą jedynkę uwielbiam. To jest jeden z lepszych podkładów dla jasnej porcelanowej cery, jakie ja używałam przez ostatni dobry rok, dwa lata. Także tutaj, jeżeli macie bardzo jasną cerę porcelanową, to ten podkład Wam bardzo serdecznie polecam. No i mieszam go właśnie z tym Pharmacerisem, dlatego że po mnie ten podkład Oriflame no, średnio kryje i potrzebowałam coś, co dobrze kryje, no i kupiłam właśnie po różnych tam, przeczytałam trochę recenzji, kupiłam ten Pharmaceris, no ale okazało się, że on jest bardzo, bardzo ciężki. I on jest faktycznie kryjący, ale jest dla mnie za ciężki, żebym ja go nakładała całego na twarz, bo wtedy mam mega, mega maskę. No więc ja sobie po prostu te dwa mm, kolory jasne ze sobą mieszam, tak? Mam dobre krycie, no i mam trochę lżejszą, rozświetlającą formułę dzięki temu, także mieszam i powstaje mi z tego dla mnie podkład idealny. Później, jeżeli chodzi o korektor, to moim hitem korektorowym ostatnich miesięcy to jest korektor Oriflame i to jest taki trzypak, można powiedzieć, bo to są trzy, trzy odcienie w jednym. Jak widzicie, w jednym już sięgnęłam denka, bo po prostu używam go non-stop. To jest zieleń, to jest zieleń na czerwone różne wypryski. Żółty z kolei na przykład, wiecie, to kryjemy zasinienia szare pod oczami. No bardzo serdecznie polecam Wam ten, ten korektor, dlatego że on jest bardzo mocno kryjący. No jeżeli jest kryjący, jeżeli używamy go mało, no bo korektora używamy mało na twarz, no to on również jest bardzo wydajny, tak? No ja go używam pół roku od grudnia I myślę, że będę go używać jeszcze kolejne pół roku i kto wie, może pojawi się w kolejnej aktualizacji, bo po prostu go nie zużyję. W każdym razie ten produkt jest fajny, jest również mały, szybciutko mieści nam się do torebki, to jest również jego plus. Kolejnymi korektorami, które używam i używam je niestrudzenie od pół roku. Pół roku temu je pokazywałam. W międzyczasie zdążyłam już kupić nowe opakowania, ale to są te same, to są moje hity korektorowe. Mówiłam o nich w zeszłym, w zeszłym, w listopadzie. I to są dwa korektory z Bell. Jeden to jest korektor w pędzelku, Multi Mineral Anti-Age Concealer, to jest numer jeden, bardzo jasny, ja go używam pod oczy, bo on ma lekką formułę, bardzo szybko się wchłania, rozjaśnia, no jest po prostu pod oczy dla mnie świetny. Drugi to jest również Multi Mineral Cover Stick, to jest również numer jeden, natomiast jest on w sztyfcie, ma on, jest cięższy, ma cięższą formułę, nie używam go pod oczy, tylko używam go w okolice nosa, tutaj gdzieś broda, szczęka. No i to jest dla mnie taki duet korektorowy po prostu idealny, bo jest on jasny, jest on odpowiedni dla bardzo jasnej porcelanowej cery, jest również w dobrej cenie, tak, no bo te korektory kosztują parę złotych, także jeżeli szukacie świetnych korektorów w dobrej cenie, no to ja Wam polecam, bo ja już używam je z półtora roku, po prostu non-stop, kupuję po prostu nowe opakowania, bo nie trafiam na nic lepszego. Jeżeli chodzi o puder, który w tej chwili używam, to jest również pozostałość po ambasadorce stylu, bo to jest um, Studio Artist Loose Powder, to jest puder w, w pyłku. I to jest Oriflame, to jest puder transkulentny, czyli on nie nadaje koloru, on tylko daje lekko matowe, rozświetlające wykończenie. Ja też powiem, że ja nie mam jakiegoś wielkiego problemu, jeżeli chodzi o moją cerę. Ja się nie, nie przetłuszczam, nie świecę jakoś strasznie. Także dla mnie taki lekki puder w pyłku właśnie jest bardzo, bardzo dobry. No i oczywiście te pudry jeszcze są dla mnie bardzo mocno, bardzo wydajne. Także tutaj Wam no, mogę go serdecznie polecić. Później, jeżeli chodzi o oczy, no to ja na ogół, jak wiecie, mam jasne oko. Rzadko kiedy mam ciemne oko. Ja też nie jestem żadną taką cieniową osobą. Ja bardzo lubię jasne cienie, które tylko rozświetlają. Od czasu do czasu sobie zastosuję jakiś taki metaliczny, ciemniejszy cień. Ale moim hitem to jest cień Guerlain. Nie wiem, dlaczego właściwie ja go pół roku temu nie pokazałam w tamtym odcinku, ale może miałam jakąś krótką, dwu-, trzymiesięczną przerwę w jego używaniu, bo ja go używam nieprzerwanie od półtora roku i używam go również właśnie już przez ostatnie kilka miesięcy. To jest taki czteropak cieni, ja go kupiłam w okazyjnej cenie około pół roku temu od pewnej dziewczyny, która mi go sprzedała, bo go w ogóle nie używała, a okazało się, że ten najjaśniejszy różowiutki cień to jest idealny cień mojej powieki i ja go po prostu sobie używam jako rozświetlenie, jako po prostu cień taki zastępujący mój naturalny kolor powieki, taki troszkę mnie rozświetlający i używam go po prostu codziennie. Kolejne cienie, które używam raz na jakiś czas, jeżeli potrzebuję metali- metalicznego połysku, to są cienie, które pokazywałam ostatnio w listopadzie. Pierwszy to jest cień Essence, to jest numer trzydzieści pięć, Party on All Night Long. On nie ma opakowania, już tak go po prostu styrałam za przeproszeniem, że nie ma opakowania, ale jest dobry, ja go sobie pakuję w chusteczkę i jak najbardziej jak potrzebuję, mam ochotę na jakiś taki metaliczny, zimny połysk, to właśnie go używam. Później kolejnym cieniem to jest cień z kolei z Bourjois, on daje też metaliczny połysk, ale to jest, jest cieplejszy. To jest Eyeshadow dziewięćdziesiąt trzy, Tabac Blond. Także Tabac Blond z Bourjois.
Jeżeli mam jakieś złoto na powiekach, mam ochotę na złoto, to właśnie używam tego cienia. Mam go też już bardzo długo, chyba z dwa lata w mojej kosmetyczce. Kolejnymi cieniami rozświetlającymi z kolei, dlatego że Wy często mnie pytacie, czym ja sobie rozświetlam kąciki oczu, to są cienie, które pokazywałam pół roku temu, których używam już z uporem maniaka bardzo, bardzo długo. To są cienie bardzo wydajne. Jeden to jest takie chłodne rozświetlenie w kącikach oka, to jest cień z Inglota, to jest cień do powiek sypki numer siedemdziesiąt pięć. Ja go mam w swojej kosmetyczce już chyba, nie wiem, z półtora roku, z dwa lata, z trzy lata może. Tak naprawdę on już pewnie jest dawno po dacie ważności, ale ponieważ nie uczula mnie, nic mi się tutaj złego nie dzieje, no to cały czas go używam. To jest produkt naprawdę mega, mega, mega wydajny, także raz na bardzo długi czas kupujecie sobie taki sypki cień z Inglota albo z jakiejś innej marki, byleby był fajnie rozświetlający, odbijający światło i macie spokój na dobre dwa trzy lata. Jeżeli potrzebuję z kolei rozświetlenia bardziej ciepłego, bo tamten jest troszkę zimniejszy, taki metaliczny, to używam cienia numer trzy z Pupy, to jest um, cień z tej serii Luminys, odbijający światło. Używam tego właśnie środkowego cienia, go mam na przykład dzisiaj na, tutaj w kącikach oczu i jest to cień, który został dla mnie rozmontowany z takiej wielkiej palety, bo pani akurat stand taki Pupy likwidowała w sklepie i wymontowała mi ten cień. I ja nie mam do niego opakowania, ale też go pakuję sobie w chusteczkę, no i cały czas już bardzo długo go używam i jeszcze myślę, biorąc pod uwagę stopień zużycia, który jest po prostu minimalny tych dwóch cieni rozświetlających, no bo tylko odrobinkę ich używam, to jeszcze je będę używała bardzo, bardzo długo. Jeżeli z kolei mam ochotę zrobić sobie kreskę na powiekach, to się zdarza rzadko, no ale od czasu do czasu jednak ją mam, to używam mega dobrego produktu. To jest kosmetyk marki Kryolan, to jest Cream Liner kolor czarny i on był w pełnej pojemności dołączony do Glossy Boxa. Także dzięki Glossy Boxowi odkryłam świetny liner, który się mega długo trzyma, który jest kremowy, który taki kremowo-żelowy, który się świetnie, roz, świetnie się rozprowadza takim cieniutkim pędzelkiem. Bardzo długo się utrzymuje, nie odbija się, także możemy tak naprawdę chodzić w nim kilka godzin i mieć spokój, nie martwić się, że nam się coś obsypie, odbije, czy, czy coś się tam złego stanie. No ale to jest Kryolan, tak? Te kosmetyki są dosyć drogie normalnie. Te kosmetyki to są kosmetyki do profesjonalnej charakteryzacji, także wcale mnie to nie dziwi, że ten, że ten liner jest tak dobry. No tylko mogę podziękować Glossy Boxowi, że w tej cenie go po prostu dostałam jako pełen produkt i jeszcze go będę bardzo długo używać, bo y, do tego jest to oczywiście kosmetyk bardzo wydajny. Jeżeli chodzi o tusz do rzęs, to od kilku miesięcy, a właściwie od lutego, z uporem maniaka używam Rimmela, to jest Volume Flash Scandaleyes Mascara. I to jest maskara, która ma bardzo grubą szczotę. Ja lubię takie maskary, ja lubię takie tusze do rzęs, dlatego że ja bardzo lubię taki dramatyczny look rzęs, taki, który wygląda prawie jak sztuczne rzęsy. Ja lubię sobie naciapać dużo tego tuszu. Ja mam też no, swoje naturalne, dosyć grube i długie rzęsy, także mnie taka szczota nie przeraża, ja się bardzo dobrze odnajduję i dlatego między innymi kupiłam ten tusz, dlatego że ja lubię tusze z grubą szczoteczką. I jeżeli macie jakieś takie cienkie rzęsy, macie ich mało, no to ta szczoteczka nie będzie dla Was, tak? No nie oszukujmy się, wtedy sobie wybierzcie taką szczoteczkę, która ma tylko takie malutkie ząbeczki. Natomiast jeżeli lubicie taki dramatyczny look rzęs, jeżeli lubicie dużo tego tuszu na rzęsach i jeżeli macie naturalnie grube i długie rzęsy, to taka duża szczota myślę, że będzie dla Was ok. No u mnie ten tusz się świetnie sprawdza. No i tak naprawdę używam go, słuchajcie, od lutego. Mamy maj, już trzy cztery miesiące, a go cały czas jest dużo, nic nie wysechł, nic mi nie śmierdzi, także w sumie, jeżeli chodzi o jakość, to też jest, stwierdzam, całkiem nieźle. Później kolejnym produktem to jest mój, moja ulubiona sprawa, którą Wam bardzo chciałam pokazać, dlatego że to jest mój zestaw z Benefit Sugarlicious. Pamiętacie, ja ostatnio mówiłam, że moim ulubionym różero bronzerem jest różero bronzer, różobronzer z Sugar Bomb, z Benefit. I ja wtedy już go miałam tak na maksa zdezelowanego. Tam były trzy takie malutkie cząsteczki tylko na krzyż tego, tego, tego różero bronzera, różobronzera i ym, ja, on mi się od razu wtedy w grudniu skończył, pamiętam. No i okazało się, że w grudniu czy w styczniu, już nie pamiętam dokładnie, ale, ale wtedy była promocja, że na markę Benefit Sephora miała chyba pięćdziesiąt procent. No i ja od razu pobiegłam właśnie, żeby ten różobronzer sobie kupić, mój Sugar Bomb ukochany. No i zamiast różobronzera kupiłam sobie cały taki zestaw, w którym mamy różobronzer, ten mój ukochany Sugar Bomb, to jest trzy czwarte oryginalnej pojemności tego, tego różobronzera, do tego z pędzelkiem, do tego z błyszczykiem, z takim barwnikiem do ust i do, do, do różu, do, do polików i razem z rozświetlaczem właśnie w takim kremie. No i ja stwierdziłam, że skoro mogę również miniaturki innych produktów sobie przy okazji wypróbować, no to kupię sobie ten cały zestaw, dlatego że no ten róż jest, jest i tak bardzo wydajny. Ja tamten róż w całej pojemności używałam około półtora roku, więc ten róż, ja używam go mniej więcej od grudnia, stycznia, czyli przez około pięć miesięcy i zobaczcie, zużycie jest minimalne, więc ja go jeszcze pewnie będę dobry rok tutaj używać, a używam go codziennie. Często się właśnie mnie pytacie, co ja mam takiego fajnego na polikach, jaki ja mam róż, jaki ja mam bronzer, a to jest tak naprawdę różobronzer Sugar Bomb z Benefit. No i dzięki temu mogłam też sobie właśnie zobaczyć te inne mini produkty i na przykład od razu Wam powiem, że jeżeli chodzi o ten taki w płynie, róż w płynie i barwnik do ust, to jest takie dwa w jednym, no to na ustach wygląda to fajnie, natomiast jeżeli chodzi o poliki, no to trzeba się z tym bardzo napracować i trzeba uważać, żeby sobie nie, nie zrobić z tym plam. Także jeżeli ja mam dużo czasu i chce mi się bawić, jeżeli chodzi o róż, no to się z tym bawię, a jeżeli mam mało czasu, no to po prostu tego nie używam. A jeżeli chodzi o rozświetlacz, ten taki w kremie, on jest bardzo fajny, ja go bardzo często używam, jako właśnie poprawka w ciągu dnia, szybciutko parę tylko tutaj wystarczy maznięć, on ma też taki pędzelek w środku, parę maznięć wystarczy, żeby się sobie buzię odświeżyć. I dzięki temu, że kupiłam to w zestawie, który jeszcze do tego jest bardzo praktyczny, bo ma magnes i mogę go sobie wrzucić do torebki, nie martwić się, że mi się gdzieś tam otworzy, bo mi się nie otworzy, dlatego że ma magnes. To jest bardzo ładnie, bardzo ładnie zrobione, taki jest fest. To ja sobie na przykład, kiedy mam cały taki dzień, że cały dzień dwanaście godzin nie mam mnie poza domem, no to rano szybciutko się maluję, a potem tylko wrzucam sobie właśnie ten taki malutki kejsik, zestawik do torebki i potem sobie właśnie róż bronzer, czyli różobronzer, szybciutko pędzelkiem poprawiam, rozświetlenie mam. Na usta mogę też sobie albo błyszczyk naturalny nałożyć, albo sobie jeszcze trochę je podbarwić. Także tutaj to jest dla mnie bardzo praktyczna sprawa i cieszę się i warto, słuchajcie, różne promocje w Sephorach, w Douglasach czy w innych tam Rossmannach obserwować, bo często można trafić fajne rzeczy w dobrej cenie.
Później kolejnym różem, który muszę Wam pokazać, który również używam non-stop, ja go mieszam właśnie z tym różobrązerem Sugar Bomb, to jest róż z Maca. To jest róż, który pokazywałam Wam pół roku temu, ja go cały czas uży-, używam. Namiętnie, zużycie jest bardzo małe, to jest produkt mega wydajny, sama aż jestem zaskoczona, jak ten, jak ten produkt jest wydajny. Ja go już tak tutaj zdezelowałam, że ledwo co mogę odczytać nazwę, to jest nazwa Dainty. Dainty. Ja Wam oczywiście wszystkie nazwy tych produktów na dole napiszę, zarówno w tym filmie, jak i w poprzednim filmie. Wszystkie nazwy kosmetyków, o których mówię, będą, będą na liście, w liście na dole. No i ten MAC to jest po prostu zadziwiające, jak ten produkt jest wydajny. I ja dzisiaj mam na sobie właśnie odrobinę tego różobrązera Sugar Bomb i do tego jeszcze sobie się odrobinę maznęłam tym różem i no i co? I pewnie za pół roku, jak będę kręcić aktualizację Radzka Kosmetycznie makijaż, to pewnie ten róż jeszcze się znajdzie, no bo patrz, patrząc po, po zużyciu, to dopóty, dopóki on mnie nie zacznie uczulać, czyli już się mega nie przeterminuje, no to ja po prostu będę go używać. Teraz, jeżeli chodzi o rozświetlenie mojej buzi, bo o to też się często pytacie, to um, bardzo fajnym produktem jest Sugar Bomb, który przed chwilą pokazywałam, bo to jest różo-bronzer również taki odbijający światło, również rozświetlający. To jest taki róż i bronzer, który stwarza nam taki trochę efekt trzy D na twarzy, ale ja zawsze jeszcze mam do tego rozświetlacz i ostatnio pokazywałam Wam w listopadzie rozświetlacz z Inglota. Bardzo Wam go polecałam i nadal go bardzo polecam, ale on już też był na takim maksymalnym wtedy wyczerpaniu. I akurat on mi się zdążył wtedy skończyć jakoś w grudniu, w styczniu, no i dostałam do testowania z Oriflame takie kulki. Zatem ja swój zamiennik Inglota znalazłam, czyli to są te kuleczki Giordani Gold, Dreamy Moments, Illuminating Pearls, perły iluminujące, fajny produkt, świetny. Myślę, że on jest chyba też ogólnie tańszy od tego Inglota, natomiast polecam Wam i tamten rozświetlacz, który pokazywałam pół roku temu, bo był fenomenalny i bardzo wydajny. No i ten też Wam polecam, no bo używam już go kilka miesięcy, jest również bardzo wydajny, no i jak mówię, może chyba jest tańszy. Ja swój zamiennik w każdym razie mam i buzię rozświetloną również widzicie w każdym filmie. Dalej, jeżeli chodzi o usta, bo zostały mi jeszcze tylko usta, no to do moich szminek przez ostatnie pół roku dołączyły na stałe dwa produkty. Cała reszta szminek to są te szminki, które pokazywałam pół roku temu, nic tam się nie zmieniło. Natomiast właśnie z Oriflame, z serii More by Demi, dołączyła do nich taka zimna, mocna, intensywna czerwień. I to jest taka czerwień, która jest mocno napigmentowana, daje mocny kolor i długo się trzyma na ustach. Także jeżeli szukacie szminki, która się długo trzyma na ustach, każdą kolację, obiad, wszystko przeżyje, picie, nie picie, no to to jest um, bardzo dobra, e, bardzo dobra szminka. Także tutaj na stałe ją od czasu do czasu właśnie używam. Na stałe ją mam w mojej kosmetyczce. Kolejnym produktem do ust czerwonym to jest z kolei Jelly Pong Pong Lip Brush, czyli taki ołówek, kredka, no ołówek, kredka tak naprawdę do, do ust. To jest taki, taki błyszczyko, błyszczyko szminka. Ona była w pełnej pojemności w Glossy Boxie i tak trochę z rezerwą do niej podeszłam, ale okazało się, że teraz maluję nią usta prawie codziennie, dlatego że rozświetla, jest, jest tak trochę takim, to jest taki szminko błyszczyk można powiedzieć, bo ona i rozświetla, i daje takie błyszczykowe, błyszczące wykończenie, ale również ma odrobinę koloru. Także na co dzień, jeżeli ja nie chcę, żeby ten kolor był aż tak intensywny, jak na przykład tutaj przy tej szmince Oriflame, no to właśnie sobie wrzucam do torebki taką kredkę i maluję sobie w ciągu dnia usta właśnie tą kredką i to tak naprawdę były tylko dwa produkty do ust. Cała reszta to jest to, co pokazywałam ostatnio w filmie sprzed pół roku. No i jeszcze jeżeli ja nie maluję ust na czerwono, tak jak na przykład mamy dzisiaj, jeżeli mam kolor mój naturalny ust, bo w tej chwili nie mam nic na ustach, to znaczy mam moją wazelinę, o której chcę właśnie powiedzieć, ale nie mam żadnego koloru, to ja nie lubię ani błyszczyków za bardzo, bo one mi się kleją na ustach, ani nie lubię um, takich szminek, które mają naturalny mój kolor ust, no bo to jest bez sensu, bo skoro mam naturalny, no to po co mi jeszcze szminka? Ja wtedy używam właśnie mojej wazeliny, to jest wazelina z Bootsa, ona jest niedostępna w Polsce, ale zawsze jak ja jadę gdzieś do Wielkiej Brytanii albo gdzieś jestem za granicą, gdzie ją można kupić, um, albo moi znajomi na przykład jadą, to zawsze proszę, żeby mi kupili zapas wazelin. Um, Ja używam wazeliny y, albo różowe, akurat teraz w tej chwili nie mam przy sobie tej różowej, mam akurat tą zieloną. To jest wazelina bezbarwna, teraz mam ją właśnie również na ustach, także sobie smaruję. Mam usta nawilżone, błyszczące, mam podkreślony mój kolor ust, mój kształt ust, także po prostu no ja lubię taką też naturalność, nie lubię błyszczyków, jak już powiedziałam wcześniej. I ja moją akurat tą wazelinę kupiłam w Primarku w Amsterdamie, okazało się, tam gdzieś staliśmy w kolejce do, ka do kasy, ja tam tak naprawdę w tym Primarku prawie nic nie kupiłam wtedy, jeżeli chodzi o ubrania, patrzę, o moje wazeliny, nie wiedziałam, że są, także akurat sobie również wtedy w lutym zapas trzech, trzech czy czterech wazelin wzięłam i cały czas ich używam. Także tak wyglądają, to mam na ustach, jeżeli nie mam szminki, nie mam, nie mam koloru, to mam właśnie tą e, moją wazelinę. Także to wszystko chyba, a nie, jeszcze lakiery. Jeszcze mam dwa lakiery, bo ostatnio od dwóch miesięcy używam non-stop. Co mnie widzicie, moją czerwień na paznokciach, to używam taką, to jest taka tak naprawdę, to jest taki czerwienio-róż, to nie jest do końca czerwień, ale to jest taka czerwień, róż przechodzący w czerwień, albo czerwień przechodząca w róż. To jest lakier z Avonu i to jest takie moje zaskoczenie, bo ja ten lakier znalazłam w jakimś gift bagu, słuchajcie, w jakichś takich prezentach przy okazji jakiegoś spotkania, wiecie, zawsze tam się, zawsze goście spotkań różnych blogerskich i tak dalej dostają różne jakieś takie gift bagi, tam są kosmetyki i czasem coś mi się trafi naprawdę fajnego i akurat tak z rezerwą dużą podeszłam do tego lakieru z Avonu, a okazuje się, że mam go od końca marca, czy tam od marca na paznokciach non-stop. Co widzicie moje paznokcie, to ja mam ten lakier. I um, to jest kolor, yy, nawet nie wiem jaki to jest kolor, bo się za bardzo temu lakierowi nie przyglądałam. To jest kolor Red Reveal, napiszę Wam na dole. Natomiast jest to lakier, który, który dosyć wolno schnie i to jest jego minus. Ja nie lubię, bo ja się przyzwyczaiłam, wiecie, H M i te ich H M-owe lakiery, które ostatnio pokazywałam, rozpuściły mnie totalnie. Ja jestem przyzwyczajona do pomalowanych paznokci w pięć minut i wyschniętych w trzy minuty i mogę już wychodzić z domu. Natomiast ten lakier schnie dosyć długo, ale jak ja sobie położę dwie warstwy tego lakieru na paznokcie, to one mi się trzymają tydzień. Ja mam tydzień bez żadnych odprysków, bez niczego, mogę myć naczynia, mogę naprawdę robić wiele rzeczy tymi rękoma i, i no, ten lakier wygląda naprawdę bardzo dobrze. Także jeżeli chodzi o trwałość tego lakieru, to ja ostatnio robię tak, że ja raz na tydzień robię sobie taki wieczór, gdzie wiem, że z tymi, z tymi paznokciami mogę posiedzieć dwie godziny w spokoju, gdzieś tam sobie klikam coś na komputerze, one wtedy mi sobie schną, ale ja wiem, że ja na tydzień, czasem nawet na półtora tygodnia mam spokój. Także tutaj no, ten lakier to jest taki mój ulubieniec, do tego wszystkiego jest jeszcze bardzo wydajny, no jest on też bardzo duży, bo ma dwanaście mililitrów.
No ale to jest coś, co ja mam ostatnio na paznokciach i co polecam i co tak naprawdę <laughs> trafiło mi się przez przypadek. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje kosmetyki do makijażu. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie, chętnie Wam odpowiem. No i co, następna seria Radzka Kosmetycznie będzie pewnie za około pół roku, znając życie i moje podejście do tych serii kosmetycznych. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!